Siemaneczko, tutaj Jongi, w tym odcinku będziemy sobie grać w CS-a, pistoleciki. Taki challenge sobie wymyśliłem, że będę grał pistoleciki. No wymyśliłem, nudziło mi się. Jak chcecie takich więcej challenge'y, piszcie, jak będą działać komentarze, bo widzę, że nie działają. Jak będą działać, to piszcie, jakie chcecie challenge z CS-a, na przykład też z Fishing Planet, czy nawet z Minecrafta. No dzisiaj będziemy grać samymi pistolecikami. Na uproszczonym, przepraszam was, że na uproszczonym, bo mam blokadę, karę. Jeszcze jeden dzień. Jutro już będzie normalny odcinek na turniejowym. O ile nie dostanę bana. To też może tak się zrobić. Jak chcecie, mogę zrobić oddzielne konto, żeby nagrywać na nim. <clears throat> I będę tylko tam grał i nagrywał. Tylko ja będę miał te konto. Nikomu nie będę o nim mówił. No jak chcecie, to możemy tak zrobić ewentualnie. <clears throat> Jak subika jeszcze nie zostawiliście, to tam na dole. Zamiast czerwony musi być siwy. <clears throat> Promuje się jak jakiś youtuber, chociaż nim nie jestem. Nagrywam to dla chęci. Dobra. <laughs> Jeszcze go zabił, dobra. Ech, beka z chłopa. O, tekę sobie wezmę. O, czekaj, granaty też chyba mogę. Jak się zaliczają granaty, to piszcie w komentarzu, czy tak, czy nie. U nich jest 3 razy mniej osób i przegrywamy. Ja sobie uciekam. Bo ja dobrze nie gram w CS-a, więc sorki. Uuu, ale siadło. O nie, nie siadło. Przepraszam, ale siadła głowa piękna przez ścianę.
Snajper nam idzie.
O, Polak. Nagrywam odcinek, więc możesz kogoś pozdrowić. Halo.
Halo, jesteś? Nice. Teraz wygraliśmy.
Ładnie,
No, dobra, musimy kupywać znów jakiegoś. Teraz Digla kupię. No, wszystkie prawie granaty. O nie, smoka nie mam. To są najważniejsze granaty. No, w sumie nie najważniejsze. Patrzcie. O nie, ma AWP chłop. Ja się może wycofam. I se pójdę tędy. I tylko poczekam. Poczycham. Może przyjdzie. Tak, o, poczekam, poczekam. Może tu ktoś? Nie. Napiszcie też w komentarzu, jaką macie czułość. Jaka jest dobra. Następny odcinek może zrobimy z kosy. O nie! Seriously. Myślałem, że to... no. Ale prawie go zabił. Kurde, to chyba już będzie przegrany mecz. Ale nigdy nie wiadomo. Czemu nie ma... O, dobra. Przegrałem. Plecy to na pewno. O. Zabili. XD. Give me AWP. Tak, takiego zrobię baita i później go wyrzucę. Jak mi dadzą oczywiście. Please drop, please drop.
Come on, come on, let's go.
Dobra, tak, nawet nie mam pieniędzy na nic. AWP. Nie, zabrali moją AWP. O, mogę wziąć. A czemu? Przypomniało mi się, że wziąłem AWP i zginąłem. Przepraszam bardzo, bo wziąłem AWP i jak sobie przewiniecie parę ten minut, to zobaczycie, co się stanęło.
I am throwing a flashbang.
Nie. Nie. Nic mu nawet nie zadałem. Mam zeza. <laughs> Przepraszam. Jak na przykład chcecie na przykład zagrać ze mną skrzydłowego na nowym koncie. Dobra. On to taki kozak, że to szok. No, widzicie? No, on robi wszystkich. Wszyściutkich. Odpalił cheaty. <laughs> Mógł mieć plecy i by zginął. Ale nie ma. Jeden jest piaski, jak dobrze widzę, a drugi idzie na B. Dobra, jeden stoi w piaskach. A on ma pakę. Dobra. To niech biegnie na B. Time. Dobra, biegnie na B.
Go, go, go.
Go, flash, flash, flash. Ja walę. No. Ja sobie no.
Даже СВХ не может выиграть.
Zamiast plantować na widoku nawet. Patrzcie. Wyjdę tam, rzucę flasha, znaczy się wyjdę tam do tamtych tych i zginę. Patrzcie na to. Aha, jak fajnie. Jak mnie zabił. Aha. Scena z lewo ale. Co za chłop. Szkoda, że jeszcze nikogo nie zabiłem. Nie, zabiłem je. Zapominam cały czas. Wow, porobił go. Może będzie więcej takich odcinków. Tylko na nowym koncie. Nawet możecie powiedzieć nazwę na te konto. Gdzieś napisać. Właśnie nie wiem sam gdzie. Tak myślę i nie mogę.
Aha, podpalił trzech graczy.
Rush B, rush.
Mogę dwa flesze kupić? Nie, to nie to. Kurde. Chłopco mówi, że B.
I am throwing smoke.
O, najgorsze zło. O Jezu, co ja zrobię? Jeden flash. Dobra, to było. Bez patrzenia zabił kogoś. Aha. Dziękuję. XD. Zginąłem. Od jakiegoś granata.
B clear.
Nie jestem najlepszy. Sobie przewiniemy na tego za WP. To nie jest podejrzane dla was? Nie wiem, kto to jest, więc mogę go wywalić. O nie. A. Dałem przeciwko. Pilnuję paki za tobą. Left, left, left. Left. <laughs> No ja bym nie powiedział, że to jest normalny gracz. Widać coś z haksów. Nie wiem. To nie mi oceniać. Sorki, że tak się ścina też. Sam nie wiem dlaczego. Czemu to nie... A. Chwila. A. Wszystko wytłumaczę. O Jezu, ale smoke. Piękny.
Throwing a flashbang. Smoke.
Dobra. O nie. Myślałem, że wyskoczę. Kurde. Mogłem wyjść sobie. Spokojnie. On nie robi im pleców. Wydawało mi się. Nie, robi plecy. Back, back.
Respawn. Back, back, back. Back, back, back. Jest, jeszcze żyje. Nie, nie żyje ten snajper. Dobra. Nie wiem, skończymy ten mecz i będzie chyba koniec. Dobra. Dziękuję za oglądanie.